Jest super, mega fajna jest. Świetnie się w nią gra. No, lubię takie coś. Co to jest? Nie wiem, nie, nie wiem, no. Fa- fajny robot, fajny robot. Widać tutaj rakiety z odbytu. Ej, może on jest pod ziemią? Nie wiem, może jakiś bug jest, bo tu widać, że takie tekstury trochę krzywe są. O nie, co ja zrobiłem? O, świe- świetnie się bawię w, przy tej grze. Mega fajnie. Mhm, mhm, no, no. Świe- świetna gra na turnieju. Na ręce znaczy się. Świetna gra na ręce. No. Super, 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 super.
Mega dobrze.
Świetnie się bawię.